Wyobraź sobie sytuację. Masz system, który sprawdziłeś. Testy wyglądają świetnie, czujesz się pewnie. Wchodzisz w rynek i chuj. Pierwsza strata, druga, trzecia, czwarta. I nagle w głowie pojawia się panika. To nie działa, muszę to zmienić, ta strategia do dupy. Inaczej spalę konto. I tutaj jest brutalna prawda. Każda strategia, nawet najlepsza na świecie, będzie przegrywać. Dlaczego? Bo rynek nie jest pod twoją kontrolą. Masz wpływ tylko na swoje decyzje, ale nigdy na wynik pojedynczej transakcji. A to oznacza, że straty to nie jest błąd systemu. To koszt prowadzenia tego biznesu, normalna część tej gry. Największy problem nie polega na tym, że masz stratę. Problem zaczyna się wtedy, kiedy twoja psychika nie wytrzymuje i zaczynasz kombinować. Zmieniasz zasady, skaczesz do nowej metody, przestajesz ufać własnym testom. I właśnie wtedy większość ludzi odpada. Pamiętaj, twoim zadaniem nie jest unikanie strat. Twoim zadaniem jest przetrwanie ich, wytrzymanie tego momentu, żeby być w grze, kiedy przyjdą zyski, bo one przyjdą, jeśli się nie poddasz. Follow, jeśli chcesz zbudować głowę tradera, a nie hazardzisty.